Czy masz wrażenie, że cokolwiek robisz, to nigdy nie jest dość? To nie ty. To może być program, który wgrał ci rodzic w dzieciństwie. W 30 sekund pokażę Ci, jak uwolnić się od programu z dzieciństwa, który do dziś blokuje Twoje życie. 90% Twoich problemów w dorosłości to nie Twoja wina. To scenariusz napisany przez Twoich rodziców. Twoi rodzice nauczyli Cię bać się życia, ja nauczę Cię w końcu żyć. Wyobraź sobie, że masz 7 lat, rodzic krzyczy, zawsze coś psujesz, wtedy powstaje program. A dziś boisz się spróbować cokolwiek nowego, ale to można odinstalować. Czy wiesz, że zachowania Twoich rodziców w dzieciństwie nadal piszą Twój scenariusz w już dorosłym życiu? Wyobraź sobie nadopiekuńczą mamę. Chciała dobrze, ciągle mówiła: uważaj, nie rób tego, nie rób tamtego, to za trudne, nie dasz rady, ja Ci pomogę, ja Cię wyręczę. Jako dziecko chłoniesz to jak gąbka. Tworzy się program w podświadomości. Ja sobie nie poradzę. Potrzebuję kogoś, kto mnie ochroni, kto mi wskaże drogę. I co się dzieje później? W dorosłości boisz się podejmować decyzje. Wchodzisz w związki, gdzie ktoś przejmuje nad tobą kontrolę. Albo ciągle czekasz na pozwolenie, żeby móc ruszyć do przodu. W hipnoterapii pracujemy z tym programem, cofamy się do tego momentu w dzieciństwie, uwalniamy emocje, usuwamy ograniczające przekonania i wgrywamy nowy program. Ja mogę, ja potrafię, ja decyduję o sobie. I to jest moment, w którym nagle zaczynasz żyć swoim życiem, a nie starym scenariuszem twoich rodziców. Jeśli czujesz, że wciąż grasz rolę napisaną w dzieciństwie, to obserwuj mnie po więcej, bo pokażę Ci, jak odzyskać swoje życie.